Dzień dobry, ja jestem Jan Claiho. To jest PBE, wyszła Aurora, więc będziemy sobie tą Aurorę tutaj może obczajać. Na początek ja sobie wezmę narzędzie treningowe i obczaimy sobie, jak to kurde wszystko działa. Ja muszę sobie dodam bota, tylko kurde, jakiego bota ja bym chciał tutaj? Miss Fortunkę? Może niekoniecznie. Ari? Niech będzie Ani. No niech będzie średnio zaawansowany ten bot. I sobie zobaczymy. I teraz, gdzie ta Aurora jest? Tu jest. No powiedzmy, że takie runy bym wziął na razie. I nie, zdecydowanie nie to, tylko niech będzie to.
See with eyes unclouded.
O. To jest narzędzie treningowe, więc ten przeciwnik to jest tam tylko po to, żeby był. Będziemy sobie na nim skille tutaj testować. Zobaczymy, jak to wygląda, co to za skille są. Ten przeciwnik tutaj oczywiście jest tylko po to, żeby był. On pewnie to jest bot Ani, więc pewnie jak on tutaj nie ma jak nie masz nikogo innego, to ona na mida pójdzie. Trzeba będzie pójść na mida. No i pytanie z czego? Pewnie się trzeba będzie w większości przypadków zacząć z Q, ja myślę. Mi się wydaje.
Witaj w Summoner's Rift.
No, czy ona nie ma żadnych głosów jeszcze?
30 sekund do pojawienia się stworów.
No, taka sytuacja. To byśmy sobie na razie schowali. I...
Pojawiły się stwory.
Gdzie ta Anka jest? No wydawało mi się, że ja... A, na dół, bo na dole Anka jest. Jednak. No to trzeba się do niej udać z wizytą. Myślałem, że ona pójdzie do mida, a ona poszła na bota. Ale może nawet i lepiej. A widzicie. O kurczę, no widzicie, banka tutaj. O ty małpo.
Pierwsza krew.
<laughs>
Unicestwieni.
No. Gdzie ten teleport jest? No. A widzicie, to ma trochę, to ma delikatnie delay. No ta Anka tutaj. A!
Unicestwieni.
Wow! Ta Anka boli.
Ona ma relatywnie spory delay, no, znaczy ten... Ona ma spory cooldown na tym Q, z tego co zauważyłem, więc to nie będzie takie proste. No na solo linii ona będzie taka sobie mocno. A widzicie, już się spóźniłem. Anki nie ma. Ja mam trzeci poziom. Ona też ma w sumie trzeci, ale to jest Anka. Ona flash. Flashnęła, jak ja użyłem Q. Niby bot, ale widzisz. A to? A, to też jest damage.
Unicestwieni.
Popatrzcie, no, nawet udało mi się zabić bota. Jestem spełniony, tak? <laughs> Dzień dobry. Ja jestem Jan Claiho, to jest ARAM na PBE. Nie planowałem go nagrywać, ale sobie nagram, bo wylosowała mi się Zoe, więc jest jakaś tam szansa, że coś tam z tego wyjdzie. Jestem. No problem jest niestety taki, że ja teraz, no, nie mogę tego. No, ładuj się, ładuj się. Mam nadzieję, że mnie słychać. Dobra, no ping mamy paskudny, no bo to PB, tak, to normalne. Zobaczymy, co my tutaj. No, to maestria zablokowana na wszystkich. Nie do powstrzymania. Uuu, no zobaczymy, czy on jest taki nie do powstrzymania.
No ładuje się to, czy się nie ładuje? O co tu chodzi? Ładuje się chyba, z tego co widzę po precycie. No, jest, dobra. Wszystko gra. Zoe, teraz pytanie, co my chcemy, kurde, robić. Z tego pochodnie mrocznego ognia możemy. No dobra. Bym powiedział, że coś takiego.
Witaj w Howling Abyss.
Chociaż może to nie jest jakiś specjalnie dobry, bo to mi daje tylko dwa leczonka. Mamy Zoe na basenie.
Pojawiły się stwory.
I to mamy dlatego, bo ja nie mam tego skinu, ale ktoś wykupił boosta, co na PB jest w sumie normą. Prawie zawsze ktoś wykupuje boosta. Dobra. Kurde, nie zdążyłem. O, udało mi się ich strollować.
Sojusznik pokonany.
Kogoś tam nawet trafiłem.
Przeciwnik pokonany.
O, unieruchomienie tylko. Czas, by skorzystać z naszej apteczki. No tutaj
Sojusznik pokonany.
no, trafianie tutaj na PB to jest... Będzie z ultem troszeczkę lepiej.
Sojusznik pokonany. Zostałeś pokonany. Sojusznik pokonany.
No teraz tak. No mam jedną asystę. Budki, prędkości. Ja myślę, że jonianki tak pewnie i tak by się to.
Koniec serii.
Many mi na razie nie brakuje.
Sojusznik pokonany.
No tak średnio to wszystko. No zabrali mi kurde to.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii. Seryjny zabójca.
O, mam Ignite'a.
Koniec serii. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
No trochę tam bolę. Nie można powiedzieć, że nie. Dobra. Dobra.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Kurde, no nie zabiłem go. A, Ignite.
Zostałeś pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Ignite. Mam to.
Koniec serii.
Co ona mi daje? Many mi daje, jak najbardziej.
Koniec serii.
Ja myślę, że maskę na razie bym sobie włożył. Takie standardowe combo. O, flash.
Koniec serii.
O! Oberwał. Ależ tu jest kurde młyn.
Pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Jasny gwint. Ho, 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 ho. Widziałeś? Widzieliście? No co i jak widać, kurde, tutaj mamy na tego, mamy flesza.
Udało ci się zabić wroga.
Do widzenia panu.
Przeciwnik został seryjnym.
No one shoty tą.
Koniec serii.
One shoty tą.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
No. Dobra. Problem jest taki, że ja niestety, kurde, tutaj
Sojusznik pokonany.
nie trafiłem, kurde.
Zostałeś pokonany.
A!
Koniec serii.
Zoe niestety, kurde.
3 trupy w drużynie przeciwnej. Unicestwienie. Sojusznik pokonany.
1800, tak, tak. No, zabraknie.
Unicestwienie.
No, oni wygrywają, ale to też moja wina, no bo ja jak na Zoe to tutaj niewiele robię.
Zniszczono twoją wieżę.
Nie stanowię aż takiego zagrożenia, jak powinienem. Dostał. Jednak Zoe została znerfiona i to mocno.
Koniec serii. Sojusznik pokonany. Koniec serii. Wróć się jest spustoszenie. Przeciwnik pokonany. 2 trupy w drużynie przeciwnej. Koniec serii. Zostałeś pokonany.
No widzicie.
Koniec serii.
Przy tym pingu granie Zoe to jest taki lekki masochizm, bym powiedział, tak?
Przeciwnik pokonany. 3 trupy w drużynie przeciwnej.
Pewnie to przegramy, ale to chyba nie ma znaczenia, bo i tak dostanę za mecz RPki, a o to chodzi. Bo ja gram tutaj dlatego, żeby zdobyć RPki i kupić ten, więc od razu sobie obczaimy Aurorę, jeżeli się uda. Mamy maskę i teraz co ja bym chciał? Pewien płomień cienia bym chciał, co? No, myślę, że tak, tylko że dużą pałę musiałbym mieć. Zobaczymy, czy będziemy buły ładować w końcu.
Koniec serii.
Kurde, tutaj nie bardzo jest jak...
Przeciwnik Pokonany.
Spanikowałem. Co ja chcę tutaj? Pewnie flesza dodatkowego fajnie by było podnieść. O, w końcu zależy się na to, żeby sobie...
Seryjny zabójca. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Koniec serii. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Trzy trupy w drużynie przeciwnej. Quadra kill w drużynie przeciwnej.
Kurde, nie udało mi się uciec. Ja bym to sobie sprzedał już i będę miał pieniążki na to. No i dobra.
Jest tu coś fajnego?
Co mi to daje? Moc umiejętności dodatkowa. Nie ma tutaj żadnych summonerów do wzięcia, no nie ma.
Sojusznik pokonany. Koniec serii. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Oj, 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 oj.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
I teraz ten Aurelion tam.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Koniec serii.
Pokonany.
No jest tak jest. Ja tu dużo nie zrobię, bo nie przy tym pingu i nie przy moim braku doświadczenia na Zoe, tak.
Koniec serii. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Ale jest 2-6-12. Jak na taką papierową grę tą, jak Zoe, no to uważam, że
Zniszczono twoją wieżę.
no nie mogę kupić tej dużej pały, niestety. Nie mam pały.
Zniszczono twój inhibitor. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Kurde, to był błąd. No ale to i tak, ja sobie czekam na dużą pałę, więc dużo mnie to nie kosztowało jakoś. Oni i tak pewnie zaraz skończą grę. Tyle dobrego, że mój podstawowy cel w tej grze zostanie i tak czy owak osiągnięty. Tam dużą pałę, 850 jeszcze do tego.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Ale to nic nie zmieni, nie bądźmy tutaj. Nie ma kurde poddawania się.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Zniszczono twoją wieżę. Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No widzisz. To przy takim pingu, no to ta gra jest taka sobie, tego typu postacią.
Unicestwienie. Porażka.
Chociaż przy tym młynie... Kurde. Przy tym młynie... Szczerze mówiąc nie wiem, kogo ja tutaj bym... Pewnie mam Ryona, ja myślę. No mamy Riot Pointy. Tak wygląda tablica wyników. To zobaczymy, ile ja... No, najmniej damage'a w całej grze, no widzicie. Taka ja jestem Zoe, ale przy takim pingu, no to myślę, że nie było nie do uniknięcia. Dziękuję wam za obejrzenie. Jeśli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie w dzwonek. Skomentujcie na dole. Przepraszam was, że nie było gry z Aurorą. No ale wiecie, Aurora na ten moment, kiedy ja to nagrywam, to Aurora dopiero co wyszła. Ją bardzo, bardzo ciężko na PB jest złapać. Poza tym na ten moment, z tego co zauważyłem, ludzie prawie wyłącznie na mida ją pikują, więc... A ja chciałbym nagrać Aurorę na suporcie, więc na razie Aurory na ten moment normalnego meczu nie nagrywam. W zamian mieliście mecz Aramem Zoe. <clears throat> W przyszłym tygodniu może będzie odcinek z Aurory na PBE. Jeżeli uda mi się ją dorwać w międzyczasie, a na razie ja się już z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych meczach League of Legends.